Współczesna młodzież w Polsce to dynamiczna i zróżnicowana grupa, która odzwierciedla różnorodność dzisiejszego społeczeństwa. Z jednej strony możemy spotkać młodych ludzi skupionych na nauce, ambitnych i zdeterminowanych osiągnąć sukces w swojej karierze zawodowej. Z drugiej strony są też ci, którzy cenią sobie swobodę i kreatywność, poświęcając czas na rozwijanie swoich pasji artystycznych, muzycznych czy sportowych. Media społecznościowe odgrywają dużą rolę w życiu współczesnej młodzieży, stanowiąc nie tylko narzędzie do komunikacji, ale też platformę do wyrażania siebie, dzielenia się swoimi zainteresowaniami oraz budowania relacji z rówieśnikami. Przez to młodzi ludzie są bardzo świadomi obecnych trendów kulturowych i społecznych, często angażując się w dyskusje na tematy polityczne, społeczne czy ekologiczne. Edukacja jest ważnym elementem życia młodych Polaków, którzy dążą do zdobycia wiedzy i umiejętności, aby móc odnosić sukcesy w przyszłości. Jednakże równie istotne jest dla nich życie społeczne i aktywność fizyczna. Młodzież chętnie uczestniczy w różnego rodzaju wydarzeniach kulturalnych, koncertach, festiwalach czy imprezach sportowych, które pozwalają im integrować się z rówieśnikami i rozwijać swoje zainteresowania. Współczesna młodzież w Polsce jest otwarta na nowe doświadczenia i wyzwania, poszukująca swojej tożsamości i miejsca w społeczeństwie. Choć często są krytykowani za nadmierne wykorzystanie technologii czy brak zaangażowania społecznego, to jednak wielu z nich aktywnie działa na rzecz zmiany otaczającej ich rzeczywistości, angażując się w wolontariat, działalność charytatywną czy inicjatywy społeczne. Mimo różnic indywidualnych, młodzi Polacy tworzą wspólną grupę, która jest silna, pomysłowa i gotowa zmienić świat.